Tutaj próbują nie przegłuszyć, na szczęście ma to wzmocnienie i nie dają rady, także tak, po dekoracji będzie jak zwykle runda honorowa i przy tej ilości koni naprawdę prosimy Państwa o to, żeby ta runda była spokojna, ponieważ no nie ma tu aż tak dużo miejsca i dla bezpieczeństwa naprawdę prosimy nie za szybko. Pan Jerzy Kołodziejek dekoruje zawodników. Powiem Państwu, że tutaj właśnie tak dużo tych Welszy jest, pan Jerzy hoduje biegu, ale ograniczmy ten bieg naprawdę. To nie mają być wyścigi, tylko ma być runda honorowa. Już ostatni jeszcze moment. Było widać od strony widowni, tylko momencik, aż rozwiniemy linę i konie już są przygotowane. Przeciągały linę i będą reprezentowały tą końską brać, a my już z widowni.
Wydaje mi się, że troszeczkę dalej, żebyście panowie byli od koni, bo to różnie bywa. Przesuńcie się panowie jeszcze, zróbcie większą przerwę między wami a końmi. Tak? Pani sprawdza, czy panowie nie mają haceli czasem pod butami, ale chyba nie jest tak źle. Nie podkuci panowie są przygotowani i tak delikatnie. I ruszyły koniki. O, widzę, że kiepsko. Następnych pięciu panów jeszcze dodatkowo do pomocy poprosimy. Wystarczy, proszę pana.
O, pani tutaj widzę, czy pani w cyrku pracowała, że pani tak wie, kiedy uderzyć, ale nie tak po pędzinach.
Gotowy? Konie gotowe? No to poszły. O. Czy my znajdziemy jeszcze chętnych w Nowym Tomyślu? To jeszcze z pięciu panów poprosimy. Oj, oj, panowie, super, super, super. Pani jednak lepiej teraz popędziła i proszę państwa, 24 panów z Nowego Tomyśla zwyciężyło z dwoma końmi pana Pawła Korkusa. Dziękujemy, starczy, puszczamy, puszczamy.
Ten zaprzęg, że tak powiem. Dobrze, no to poprosimy o muzykę odpowiednią do rundy honorowej i pani też musi biegnąć, tak?
Pani pierwsza, dobra, dobra. A dobrze, z liną panowie biegną. Brawo, myślę, brawo, brawo, a szczególnie dla pani, która, zobaczcie państwo, brawo za odwagę i uśmiech i radość. Runda honorowa super, pięknie, niestety przeszkody. Pierwsza zrzutka tego zaprzęgu, ale to jak będziemy liczyć jako wielokonny, tak? I tutaj by musiałoby troszeczkę...
Już ustawione. Brawa, brawa, jeszcze raz brawa. No pani wspaniale się tutaj prezentuje z tym batem. Brawo, brawo. Czasu nie będziemy mierzyć, punktów karnych nie będziemy liczyć. Dziękujemy bardzo wszystkim panom. Brawo za odwagę. A pana Pawła i jego konie poprosimy tutaj pod trybunę, bo...
Czyli jako pierwszy tutaj przed nami pan Dariusz Owsiany z luzakiem Marcinem Mieszkowiakiem, a koń Worek. Jeszcze parkur jest chwilę przygotowywany, także jeszcze momencik. A przygotowuje się pan Szymon Pocztowy.
Miejsce, ten sam skład, właściwie nie cały, bo konie się zmieniły, także tutaj będzie mniej tych do dekoracji. Prosimy. Już wszyscy Państwo podjechali. Jak kolejność w konkurencji. W tym czasie odczytam już listę startową do konkursu numer 4. Duże konie w parach. Jako pierwszy pojedzie pan Krzysztof Marach, jako drugi Sebastian Cichocki, jako trzeci Marcin Nieśkowiak, jako czwarty Szymon Juszczak, jako piąty Mirosław Biedziak, jako szósty Łukasz Chałupka, jako siódmy Przemysław Ignasiak, jako ósmy Gracjan Marach i jako dziewiąty Dawid Gawroński. Nadal trwa tutaj dekoracja zaprzęgów singli dużych koni. Czyli jeszcze raz Emil Frankowski pierwszy, jego luzak Łukasz Chałupka, drugi Dariusz Owsiany i Marcin Nieśkowiak, trzeci również Dariusz Owsiany i Marcin Nieśkowiak, czwarty Krzysztof Wiśniewski i Arkadiusz Auguściak, piąty Dariusz Raduła, Weronika Łabińska, szósty Szymon Pocztowy, Grzegorz Witkowski i siódmy Stefan Tomala i Szymon Dybizbański. Nikt nie miał żadnej zrzutki, także decydował.
Przy okazji takiej imprezy jak dzisiaj możecie Państwo zobaczyć, jak wielu pasjonatów tego sportu jest Siódma przeszkoda, również bezbłędnie. Podobnie z ósemką, no i na widowiskową dziewiątkę. I dziewiąta przeszkoda za zaprzęgiem. 12. 15. i ostatnia 16. Przejazd bezbłędny i teraz czas 81,15. To czas pana Łukasza.
Nie. No bo to nie są moje koniki, ja nie lubię, jak one się zachowują, jak
Widać, takie spokojne, jakiś taki konik ciężki, a zobaczmy, jak taki Leleszek tutaj się pięknie porusza, delikatny i cały czas pięknie pod kontrolą swojej powożącej. Czyli Dominika Nawrot, Katarzyna Dudaj z zwierzakiem Agro. Patrzy na zewnątrz, tutaj powożący cały czas obserwować, nie tylko kolejność tej poszczególnych przeszkód się liczy, ale również i szczegóły tej przeszkody trzeba przejechać odpowiednio. Tutaj spoglądając na litery, które pokazują nam kolejność przejazdu.
Minuty po 11. Przeszkody niestety koni do przeciągania posłuszeństwa. Czas 167 i 18 setnych. A norma czasu 131,1 sekund, także została przekroczona tutaj osoba na ciągniku. Uczestnikom, uczestniczkę Magdalenę Kaczmarek, Krzysztof Kaczmarek z Jerzakiem, a koń Wiktor. Nie wystartowała. Pani siedzi konia Ściekary, a tutaj mamy konia Świetłany, czyli taki jasny, taki koloryt Jerzewaniec, szkoły siedzi Patryk, właśnie nasi, także konie w zbiorach. Także podczas Magdalena, siódma, ósma, Koń przeciągnięty farmy. Minuty po 10.
Amelia będzie też symbolowo. Zobaczymy, jak będzie wyglądał czas tej przejażdżki. Bo tak jak Państwo widzieliście, to jeszcze trochę za już zbliża się do wynika czasu i już mamy 120 sekund 81 setnych. Za 3 punkty karne. Już mamy następny.
Obyć, ale konik, zobaczcie, proszę Państwa, jak dzielnie, dzielnie powiem, że dla niego tutaj po trawie to trudniej się taką bryczkę ciągnie, więc to jest dla niego duży ciężar, mimo że jest bardzo malutka, a tutaj cała rodzina po prostu jeździ i uwielbia ten sport powożenie.
Ola, takiego?
Tak, proszę Państwa, siódma przeszkoda i na razie żadnego punktu karnego. Brawo dla maleńkiej Wioletki ciągnącej i dla niewielkiej Amelki powożącej. Zobaczcie Państwo na tej trudnej przeszkodzie.
No ale to jest coś wspaniałego.
Amelia cały czas dobrze sobie radzi. Wiadomo, no luzak jest bardzo pomocny i może podpowiadać. Także tutaj brawa również dla luzaka, który tak dzielnie tutaj przed tym koniem biegnie, bo proszę Państwa, też musi mieć niezłą kondycję, żeby wytrzymać. Wioletka pięknie, pięknie idzie. Tak, o. Troszeczkę gazu dodano <laughs> jeszcze tutaj, ale Wioletka ma swoje tempo i biegnie, biegnie. No super.
Daje równo.
No, no, no. Tak, tak.
Tutaj, proszę Państwa, tak rozmawiamy właśnie nad tym konikiem, to mówimy, że te najmniejsze koniki to falabelle i powiem Państwu, że w Brazylii te koniki się hoduje. Taka rodzina falabellów to wyhodowała, a teraz jest jeden klasztor w Brazylii, który właśnie utrzymuje się z hodowli tak maleńkich koników. I dzięki temu tamte siostry zakonne żyją z tego. Już przejechała nasza zawodniczka 162 sekundy 20 setnych i
Obsługę poprosimy tam o sprawdzenie na piątej. I ostatnia przeszkoda. I teraz zaraz poznamy czas. 87 sekund 41 setnych i 3 punkty karne za zrzutkę. Przejechali już przez nasze czujniki, czas wystartował i obserwujemy pięknie przygotowanego Martela. Pewnie od wczesnych godzin rannych była przygotowana jego grzywa, tak pięknie pozaplatana, zrobiona tymi gumkami. Drodzy Państwo, takie wykąpanie konia, wyczesanie i przygotowanie do zawodów to też jest ich część. Ta część, której my tutaj nie widzimy, ale efekt tego wszystkiego naszym oczom się pokazuje. Jak na razie bez punktów karnych. Martel pięknie się sprawuje i podąża do przeszkody numer 7. Pewnie zauważyliście Państwo, że coraz więcej pań czy dziewczyn w tych konkurencjach związanych z końmi uczestniczy. Widzicie Państwo, w wielu krajach szczególnie chętnie zatrudniane są panie do pracy przy koniach, ponieważ chyba przez to, że potrafią się tak dziećmi dobrze opiekować, też potrafią się koniem delikatnie opiekować i często te konie dzięki temu są spokojniejsze, delikatniejsze, tak jak osoby, które je prowadzą, ale swoje wymagania potrafią również wyegzekwować i dlatego tutaj widzimy, jak konik pięknie podąża. Martel zbliża się do ostatniej przeszkody, przejechał ją i teraz tylko do miernika czasu. I już będziemy wiedzieli. Akurat, o, nie, niestety, proszę Państwa, norma 131 i została przekroczona nieznacznie i w związku z tym jest jeden punkt karny, 132 sekundy i 2 setne to czas przejazdu Katarzyny Buch.
Trzecie miejsce Katarzyna Bugaj i z luzakiem Dominiką Nawrot, konik Martel. 132 sekundy i 2 setne oraz jeden punkt karny. To ten trzeci konik tutaj właśnie z tą dwukółką, taki teraz właśnie podchodzi pan Szymon i wręcza puchar. 89 80 setnych 3 punkty karne. Szóste miejsce to Magdalena Kaczmarek, tutaj stoi na drugiej pozycji przy koniku Lidii. Także proszę tutaj rękę podnosi ta uczestniczka właśnie z pucharem, ale ona miała dwa razy startowali, tylko zamieniali się tutaj miejscami, czyli szóste miejsce tutaj. Szymon Szczęśliwa siódemka, to tam za chwileczkę nasza Amelia Miśkowiak. Z tym najmniejszym konikiem. Widzicie Państwo, jak tam dzielnie stoi, albowiem tak tam się konik objechała nam do przodu troszeczkę, tak, to już konik Roma, także już jest udekorowany. Konik Wioletka, przypomnę, 162 sekundy i 20 setnych. No i ósme miejsce Dominika Nawrot i Katarzyna Bugaj, koń Martel, to tutaj ten konik na trzecim miejscu. Już wszyscy są udekorowani, to poprosimy do rundy honorowej. Tutaj pierwszy pan Bartkowiak. Proszę bardzo. A Wioletka dzielnie na końcu, ale idzie, a Luzak zabrała się do jednej bryczki, także widzicie Państwo, brawo, naprawdę pięknie, jak można wcześniej zacząć. Brawo, brawo, pięknie. Pan Mirosław Bartkowiak jako pierwszy, Jędrzej Kaczmarek jako drugi, Katarzyna Bugaj trzecia, czwarty Michał Stadnicki, piąty Łukasz Strzelczyk, szósta Magdalena Kaczmarek, siódma Amelia Miśkowiak, punkt na trzeci na szósty Dominika Nawrot. Brawo, brawo. Pan Stadnicki przygotowuje się już do następnej konkurencji.
Przechodzimy już do wjechania parkuru i zachęcam Państwa do następnej konkurencji, konkursu par kucy. Osoby, które dostały drugie i trzecie miejsce, czyli pani Kaspar i Katarzyna Gunia, prosimy tutaj do stanowiska sędziowskiego, bo jeszcze
Ostatnią przeszkodę, 16. Nie przejechał przez przeszkodę, tylko przejechał na zewnątrz przeszkody i niestety nie może to zostać uznane. Mamy teraz pan Sławomir Starkbauer, Bartosz Staugbauer to jego luzak, a konie Talar i Hanusz. Tutaj widzicie Państwo, mamy konie rasy konik polski, takiej myszatej maści. To są konie, które mają pokazywać nam, jak wyglądały konie tarpany, które tak naprawdę wyginęły, ale w okolicach Biłgoraja i tutaj na wschodzie Polski było bardzo wiele koników tych tarpanów przekrzyżowanych z końmi i starano się bardzo, żeby tą rasę odzyskać. Odzyskano i właśnie ta charakterystyczna ich maść myszata. Powiem, że takie konie żyją również w polskich lasach dziko, w okolicach Popielna oraz nad morzem są w dwóch miejscach dość spore stada. Są to naprawdę odporne konie, jak widzimy bardzo piękne, chociaż często lubią być krnąbrne, także nieraz są z nimi kłopoty, ale jak doświadczony pomorzący czy jeździec sobie z nimi na pewno poradzi.
Asfalt było widać.
Już 10. przeszkoda, jak na razie bez zrzutek.
No.
Bez punktów karnych, czas 88,11 i na prowadzeniu. Przygotowuje się Piotr, jedzie teraz na parkur Piotr Wiśniewski, jego luzakiem jest Natalia Targosz, konie Branik i Zefir, a przygotowuje się Marcin Jeśkowiak.
Kopalni i konie dość dużej budowy, a tych koni jest troszeczkę potężniejszej budowy, to potrafi nawet i 1000 kg uciągnąć, także wyobraźcie sobie Państwo, jak to mocne są.